Trelleborgu spotkanko z, z kamykiem. Szybki spot, szybka kawa. Trochę nas prom się opóźnił. Dlatego troszeczkę jesteśmy opóźnieni generalnie, bo prom się opóźnił jakieś czterdzieści pięć minut.
Byliśmy na siódmą trzydzieści, bo proma nie na siódmą, a my byliśmy na szóstą, chyba już w porcie po zatankowaniu.
No.
Tylko tego rudego nie pokazuj.
Rudą szmatę?
No weź no!
Nasz kolega Kamyk ze Słupska
Rozpoczęcia.
dokumentuje wszystko, niepotrzebnie zresztą. Auf Wiedersehen. No, Kamyk zostaje, a my z panem Markiem niestety ekspres mamy.
No nic nie zrobi.
Musimy dzisiaj pościągać trzy zrzutki, aby jeszcze jutro teoretycznie załadować ee, ee, powrót na Italię. Nie wyleje nam się to?
A ten sok? Chyba nie.
Pierwszy ekspres zdaliśmy. Dwie paletki. W połowie naczepy były załadowane. I jedziemy na drugi ekspres dzisiaj zrzucić. A potem trzeci już do samego wieczora i ujedziemy jeszcze kawałek w stronę Göteborga i będziemy robić pauzę do jutra i jutro ostry, ostra kurierka. Siedem zrzutek, ósmo, ósmy będzie załadunek. Taki jest plan. Teoretycznie. A teraz skręcamy. Tutaj o dziwo na nas czekali, tak jak nam powiedzieli, że czekają na was, tak kurde faktycznie czekali.
Mam życie, a nie inne. Nie to nara, nie musisz się jarać moim filmem. Traktują życie jak dziwkę.
Dojeżdżamy do firmy. Kilometr trzysta mamy. Generalnie u nas sprawa się przedstawia jak? A tak! Brama jest zamknięta, ale...
Ale rzucimy.
Ale zrzucimy. Mamy godzinę siedemnastą dwadzieścia.
siedemnaście.
Firma jest do szesnastej, aczkolwiek nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, gdyż ponieważ będzie właściciele tej małej firemki, która mieści się na, na wiosce, powiedzmy takiej.
Nie? Takiej dość wiosce, takiej nawet chatkę.
<laughs> Taka potężna wioska.
No potężna wioska.
<laughs> Ze cztery domki.
Tak, i, i właściciele przyjadą i nas rozładują i potem mamy samochodówkę e, jako trzeci rozładunek dzisiaj i tam mamy na dwudziestą pierwszą, czy nawet tam. E, wiecie jak to jest ze samochodówką. Co szukasz?
Telefona.
Którego?
Tego piątego chyba.
Tego? Co mam? Tego?
To już chyba piąty.
<laughs> Tego kuźwa?
<laughs> Już od razu wpiszę tamto miejsce. Co? Tak.
No, także stoimy tu przed bramą, przyjadą, przemili,
A do Warberka to idzie.
przemyli lu ludzie, otworzą nam, wjedziemy, zrzucimy taką cztero, prawie i półmetrową na ponad sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt centymetrów szeroką paletę i lecimy wtedy kulturalnie sobie dalej. Tak czy nie, Arek?
Tak.
Tak, no i cześć. Wygląda to tutaj z zewnątrz. Taką druże, dróżką mamy dojazd i, i tutaj stoimy. Całkiem sympatycznie. My sobie w międzyczasie teraz ogarniamy kolejny rozładunek, trzeci dzisiaj, i na tym będziemy już kończyć, także później nockę sobie przyśpimy. I jutro rano rozładunki, załadunek na Italię, pauza dwadzieścia cztery i po pauzie będziemy jechać do Włoszech, do Włoch, na Włoszki, na Włoszki.
W końcu. W końcu.
O, tutaj już pan wyjeżdża tym czołgiem i będziemy ściągać, także idę Arkowi pomagać, a nie opierdzielać się i tutaj pajacować z kamerą. Pozdrawiamy. Wyjeżdżamy tutaj z posesji.
Śpiewająco.
Pan przyjechał, rozładował. Ile to zajęło? dziesięć minut?
No nie więcej.
Arcadio Morales. <laughs> A Morela.
Morelas. Morela. Panie Morela.
Wyspali się wszyscy. My już jesteśmy na... Byliśmy na czwartej, na piątej zrzutce. Jest siódma czterdzieści. Także sami widzicie, zapieprzamy ostro. I w tym momencie Arek poszedł z papierami. Mała firma tutaj. Eee, Arek poszedł z papierami, a ja idę szybko plandekę już otwierać i <laughs> jak zimno. Chłopakowi jest bardzo zimno, bardzo zimno. To nie jest słoneczna Italia. Idziemy jak Stevie Lee Jones ścigany. Siódmy rozładunek dostarczony, jedziemy na ósmy. Arek wbija.
Wszystko jest tak blisko, tutaj na przykład do tego rozładunku mieliśmy pięć kilometrów.
Aż.
pięć całe kilometrów. Także jest godzina w chwili.
I mamy sześć do następnego.
I sześć do następnego mamy. No, taka. Będą mówić, że to kurierka. No to kurierka, no co, nie?
Problem.
Nie ma problemu.
Jest godzina.
Dziewiąta trzydzieści, a my już dzisiaj które? Czwarte miejsce rozładowaliśmy? Trzy, no, czwarte miejsce. Mamy Göteborg. Zobaczcie, jak to sympatycznie wygląda. Pozdrawiam wszystkich! <laughs> Ładnie tu powiem ci. Jeżeli będziemy kiedyś tutaj robić pauzę, będziemy, trzeba będzie się wybrać. Tam jakiś prom z ciężarówkami. No i potem mamy załadunek do Neapolu, tak jak nie wiem, czy już nie pamiętam, czy mówiłem. Bo jak nie mówiłem, to powtarzam. Do Neapolu. Tam jeszcze nas nie było. Liczymy na bardzo wysokie temperatury. Arek ma dobrą głowę czasami, ja tak zawsze kłamał, że ma słabą pamięć. A, a, a jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy w poprzedniej trasie. I ściągaliśmy tu jedną paletę i teraz jesteśmy znowu i tylko, że z dwoma paletami. Dwie, nie? Dwie palety. I mówi, że gdzieś kojarzy tą nazwę. No i dobrze skojarzył. Tutaj mamy już kolejny mościk sympatyczny. Nie może tak za sympatyczny jak w Göteborgu, no ale jakiś tam jest. No. Lepszy ryc niż nic. O, tutaj można sobie zatankować. Jest też serwis Volvo. Parking dla osobówek. Bezpłatny, z tego co tam widzę, jest wjazd. Jakieś jezioreczko. Jezioro! Mają jeziora! Jak panie Arko, ci się podobają tutaj widoczki?
Fajnie.
Fajnie, nie?
Spoko, tam się ziewać chce.
Ziewać ci się chce.
Ogólnie przy tej pogodzie widok jest spoko.
Rozpogodziło się Karlstad, Sztokholm. I mamy światełko czerwone. Tutaj to jest spokój.
Posiedzieli na ławeczce jednej, tam i tam. I wracamy sobie do ciężarówki. Zjeść kolację, włączyć film, odprężyć się. O, ptak leci. Zobaczcie, to są wysportowani ludzie. Co chwilę ktoś biega. Nie ma siedzenia do góry bebzonem w chałupie przed telewizorem.
W żadnym parkingu.
Ćwiczą chłopaki, kobiety też biegają.
Odpierdalam, lecę tam po to jedno foto, jedno, jedno foto, jedno, jedno foto. To jest sedno, oto lecę, jedno, jedno foto.
Siemanko z Rostoku już właśnie. Będziemy zaraz wyjeżdżać. Te, teraz dzisiejszy dzień będziemy na, z Arkiem. Osobno będzie jechał przede mną po prostu. A będzie innym samochodem jechał. E, w dół Niemiec. Jutro się, znaczy się dzisiaj później wieczorem wypauzujemy. No i z powrotem będziemy cisnąć razem do Neapolu dalej. osiem godzin płyną, no prawie dziewięć jak tutaj stoję, zobaczcie. Dobra, będą ci wyjeżdżać. Jedziemy zatankować. Kawę wypić. Będziemy cisnąć. Zapewne tachograf jak zwykle nie, nie ogarnie, że tu prom i tak dalej. Będzie zero zero zaraz pokazywał, jak rozpocznę tachograf. Bo wcześniej mieliśmy ponad cztery godziny przed promem wykręcone. No i tutaj dziewiątka. Prawie. Arcadio Morela w swoim żywiole. <laughs>
Dzisiaj jedziemy w podwójnej obsadzie, nie podwójnie.
No.
<laughs> Nie parami.
W osobnych ciężarówkach. Strasznie. Ale jaka tu pogoda, nie?
Strasznie.
Witamy serdecznie już w poniedziałek. Przyjechaliśmy jeszcze tutaj na Kufsteinie podtankować samochód. Aria właśnie poszedł pin tam wpisywać, a... A, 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 a... No ja się będę e, e, ubierał. O, jest właśnie Arcadio Morales. Gdzie on mi moją kurtkę wpieprzył? O, jest tutaj. Idziemy podtankować, bo tak ćwiartka od ostatniego e, tankowania na dziewiątce zeszła. O, wyjdzie ta kurtka, czy nie wyjdzie? Także podtankujemy, bo do, do Neapolu jeszcze trochę kilometrów mamy.
Lubię, gdy patrzysz na mnie, ten kuszący wzrok. Do zwariowania jeden krok. Znów wpatrzeni w siebie rozmawiamy godzinami bez słów, godzinami bez snu. Czytamy z samych gestów. Pragnę twego ciała i znam jego każdy szczegół.
Arcadio Morales już skończył swoją szychtę. Zmienił karty. I na oparach gazu robimy...
Bym powiedział, gdzie to mam, ale nie będę przeklinał.
Przeknij sobie. Wytniemy to.
Więc, więc zmieniłem swoją kartę i teraz...
Wyciszymy to. Kurde, ale gorąco ty, bo my...
No to ciepło się...
Prze... Właśnie przez to, że robimy na oparach, zamknęliśmy wszelki dolot powietrza, co by nam nie... Nie, nie no, ale chyba kawałek trzeba otworzyć. Bo normalnie się idzie zagotować.
Minuteczko.
I jedziemy zaraz. Mamy jeszcze sześćset dwadzieścia kilometrów z tysiąca dwustu kilometrów.
Sport.
No. I jeszcze korek był.
Bo było więcej. Bo było więcej.
No.
Ogólnie. I ogólnie ile mieliśmy?
No, bo
Dwójkę?
dwa osiemset było.
No, dwa osiemset.
Ponad dwa osiemset było. No odjąć prom, no to tam nie wiem, dwa sześćset będzie. Także kilometry ładne. No i zaraz jedziemy, pogoda jest upał. Znaczy upał nie, bo jest dwadzieścia cztery jak jedziemy, a aktualnie dwadzieścia siedem tu pokazuje. Ale jest gorąco.
Dwadzieścia.
Wiaterek delikatny i tutaj jeszcze teraz zachmurzyło.
Dwie.
O, Arkadio.
Trzy.
O, widzisz? No.
I pół.
<laughs> Trzy i pół.
Nie, dobra. Trochę słabo mi ta miarka wyszła. <laughs>
No weź, nie przesadzaj, kurwa, ty. Weź to odsyp teraz.
Pół, kurwa, kubka cukru.
Pokaż.
<laughs> Nie, dobra. No może tu będzie sześć, to wtedy tak na pół akurat.
A to i tak twój jest. Mój to jeszcze jest bardziej.
Gdzie? No mój!
No. Tam łodzisz. Dość spory parking tutaj na... Nawet nie wiem na jakim to jest kilometrze, bo Arkadiusz Morales prowadził. A ja żebym się bawił telefonem.
Niech ta, niech ta chwila wiecznie trwa, kiedy u mnie wszystko gra.